<clears throat> List niedokończony. Najukochańsza, najdroższa, jedyna. Spowszedniał mi świat. I coś przypomina mi się sprzed lat. Mgła pamięci opowiada o Tobie. Lipiec jak lipiec, nowotwór jak nowotwór. Trzyma się nieźle. Drąży korytarze we mnie. Drążę i ja tę myśl o nas. Stoję na barykadzie samotnie. Chorągiew jeszcze łopocze. Wykopałem głęboką fosę. Bronię dostępu, drwię z życia. To mnie trzyma. Od łez stronię, wyschnięta we mnie studnia rozbrzmiewa kamieniami. Dudni tylko echo. Czasami w ramionach Morfeusza oddaję się marzeniom. Nocami zanurzam na siebie sieć z twoich rzęs i włosów mokrych, wrzosów z regla górnego, z plaży z Mielna, z Gwdy, Wdy, Regi, Bugu. Schodami wyczekuję cudu niepamięci. Najukochańsza, najdroższa, jedyna. O śmierci nie zapominam.